Witam nas wszystkich w imieniu żywego Boga Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, dzisiaj zatytułowałam poselstwo Woda, która gasi pragnienie. Wiemy, kiedy jesteśmy bardzo spragnieni i bardzo nam się chce pić i wówczas, kiedy na przykład nie ma wokół nas jakichś możliwości zdobycia czegokolwiek do picia i coraz bardziej pragnienie w nas rośnie. Moi drodzy, wytłumaczę, dlaczego tak zatytułowałam dzisiejsze poselstwo, a chcę Was przeprowadzić przez pewną historię ze Starego Testamentu, która dotyczy trzech y, króli i również dotyczy proroka, Słowa Pańskiego i całej tej sytuacji związanej z pragnieniem. Otóż, moi drodzy, w drugiej Księdze Królewskiej, w rozdziale trzecim, mamy zapisaną taką bardzo ciekawą historię, a mianowicie, że król Izraela, król Judzki i król Edomski wyruszyli razem przeciwko królowi Moabu. No, muszę wam wytłumaczyć, że wówczas w tamtych czasach król judzki, on brał taką daninę, dostawał taką daninę i to była roczna danina od króla Moabu i to było aż sto tysięcy owiec i wełna ze stu tysięcy baranów. Ale król Moabu się zbuntował i w związku z tym, że się zbuntował, król izraelski postanowił wyruszyć na bitwę przeciwko, na wojnę przeciwko królowi Moabu, ale do tego zachęcił również króla judzkiego. Król izraelski, był to Jehoram, mamy zapisane, że czynił to, co złe w oczach Pana. I tu jest istotne, dlatego że w zasadzie usunął taki wielki posąg takiego em, fałszywego boga Baala, ale niestety pozostał przy różnych bożkach, przy różnych sposobach, no, gdzie jednak wierzył w te bożki i przede wszystkim to, co mamy zapisane, czynił to, co złe, brnął w grzechach. Moi drodzy, i on namówił króla judzkiego do tej wyprawy i król judzki się zgodził na tą wyprawę i ponieważ mieli przejść przez pustynię, która należała do Edomu, no to również do nich dołączył król edomski. Ale moi drodzy, musimy zwrócić uwagę na to, że ten król edomski, z Edomem były różne sytuacje I chcę wam tylko przypomnieć, że w czasie, kiedy Mojżesz przeprowadzał naród wybrany przez, miał przeprowadzić przez pustynię, to właśnie król edomski się e, nie zgodził na to, żeby oni przez ten kawałek pustyni, który należał do Edomu, przeszli. A więc y, to były te sytuacje, że były bitwy, były wojny i mm, kiedy naród izraelski otrzymywał takie poselstwo od Boga, wówczas zwyciężał. Ale tutaj jest to decyzja w zasadzie króla izraelskiego. No i oni sobie teraz razem wyruszyli, nawet wojownicy, więc wymieszali, ci wojownicy należeli do tych trzech władców, także konie i mieli też bydło ze sobą. No ale co się stało? Po siedmiu dniach okazało się, że brakuje wody. I brakuje wody dla wojska i brakuje wody dla bydła. W ogóle brakuje, nie ma. I wtedy król izraelski mówi tak: biada nam, no bo Pan, czyli Bóg, zwabił tutaj tych nas trzech króli, aby nas wydać w ręce Moabów. On w ten sposób mówi. Ale właśnie król judzki mówi, ale czy nie ma między nami proroka, który by mógł zapytać Pana o wyrocznię? No więc ktoś podał, że jest tu gdzieś niedaleko jeden sługa, Elizeusz, który kiedyś usługiwał Eliaszowi. W związku, posługiwał Eliaszowi. W związku z tym e, jeszcze Jehoszafat dodał takie bardzo ważne słowa i powiedział: prawdziwie z nim, czyli z Elizeuszem, prawdziwie z nim jest słowo Pana. No więc oni postanowili udać się do Elizeusza. I kiedy przychodzą do niego, e, oczywiście król judzki znowu się odzywa, ale Elizeusz mówi, patrząc na y, króla judzkiego, izraelskiego, przepraszam, na króla izraelskiego mówi: cóż my mamy z tobą wspólnego? Co my mamy ze sobą wspólnego? Czyli przyszedłeś tu, wiesz, że źle czynisz, wiesz, że brniesz w grzechach, wiesz, że Pana nie pytasz o wyrocznie i pytasz teraz, e, więc ja ci mówię, co my mamy wspólnego ze sobą. Idź do tych proroków swojego ojca i idź do proroków swojej matki. No więc ten król izraelski do niego mówi: nie mów tak, bowiem to Pan nas zwabił, że tutaj, żeby oddać nas w ręce Moabów. Tam powiedział do, na, w tej sytuacji, gdzie oni byli bez tej wody.
I Elizeusz na to odpowiedział: jako żyje Pan zastępów, przed którego obliczem stoję. Widzicie, w tamtym czasie było to ważne stwierdzenie, ponieważ właśnie ci prorocy nadworni, oni stali przed obliczem króla. A więc to byli ci prorocy, którzy prorokowali tak, jak chciał usłyszeć król. Natomiast Elizeusz mówi: jako żyje Pan zastępów, przed którego obliczem stoję. I mówi, że gdyby nie wzgląd na króla judzkiego, to ja bym w ogóle nie zważał ani na ciebie, królu izraelski, ani bym na ciebie nawet nie spojrzał. Ale jednak poprosił, żeby sprowadzić lutnistę, była melodia i Elizeusz odzywa się i mówi: tak mówi Pan. I to jest ten fragment, który chcę przeczytać. A mianowicie tak mówi Pan: wykopcie w tej dolinie rów przy rowie. Gdyż tak mówi Pan, nie poczujecie wiatru, nie ujrzycie deszczu, a jednak dolina napełni się wodą tak, że pić będziecie wy i wasze stada i wasze bydło. Ale to jeszcze za mało w oczach Pana, więc wyda też Moabitów w wasze ręce. I w następnym wersecie, w dziewiętnastym, są wyraźne wskazówki, bardzo dokładne, co mają zrobić. Macie poburzyć wszystkie warowne grody, macie poburzyć znaczne miasta, wyciąć wszystkie drzewa owocowe i zatamować wszystkie źródła wód. I zarzucić kamieniami wszystkie pola uprawne. No, bardzo dużo pracy, ale kiedy rano, to był wczesny poranek, kiedy Moabici patrzą i widzą przedziwne zjawisko, bo, bowiem widzą wodę, ale ta woda jest czerwona. Moi drodzy, ponieważ z samego rana zaczęła ta woda, według słowa Boga, Pana, Pana Boga, zaczęła płynąć i ta okolica, która była sucha, napełniła się wodą. Ale zapamiętajmy, nie było wiatru, nie było deszczu, nie było czegoś, co można by było wytłumaczyć w jakiś sposób, jak to się stało, że ta woda się tam pojawiła. I oni, ci wrogowie, ci Moabici, kiedy oni widzą, kiedy oni patrzą, że ta woda jest czerwona, a to słońce wzeszło nad wodę, No to zawołali, to jest krew. To znaczy, że ci królowie wybili się nawzajem mieczem. A więc o co chodzi? Jeśli oni się wybili, no to hurra, my biegnijmy, a więc podążajmy po łupy. I kiedy podeszli pod obóz izraelski, już byli przekonani, że mają zwycięstwo, że mają łupy w rękach, Izraelici zerwali się i uderzyli na nich. Nastąpiło zwycięstwo, tak jak Pan zapowiedział, że Moabici zostaną wydani w ręce właśnie tak, jak on powiedział, ale nie ze względu na króla judzkiego, nie ze względu na króla, przepraszam, izraelskiego, tylko powiedział ze względu na króla judzkiego. Moi drodzy, król judzki powiedział o Elizeuszu: prawdziwie jest z nim Pan, prawdziwie jest z nim słowo Pana. Więc y, bardzo istotnym jest w tej całej sytuacji, abyśmy zrozumieli, że kiedy Bóg poprzez Elizeusza dawał wskazania, to były dokładne wskazania. Wiecie, wykopać rów przy rowie, oczyścić, to jest inaczej powiedziawszy to, co Pan powiedział. Przygotujcie, przygotujcie się na to, że te rowy, ta okolica zostanie napełniona. A więc yy, to ważnym jest, abyśmy zrozumieli przygotowanie. Druga rzecz, oczyszczenie całego terenu. Tutaj mamy to, to, to wszystko, co przeczytałam. Poburzone miasta, poburzone grody, wy, wycięcie drzewek owocowych, zarzucane kamieniami pola. To wszystko jest takim obrazem, moi drodzy, oczyszczenia. I teraz nie było, tak jak mówiłam, takiego wytłumaczenia, jak to się stało, że ta okolica została napełniona wodą. A również zwróćcie uwagę, że wyobrażenie Moabitów nie było y, zgodne z tym, co w rzeczywistości się działo. A więc mamy jasno tutaj ukazane w tej historii, w jaki sposób, y, kiedy Pan zapowiedział, Bóg zapowiedział, co uczyni, kiedy następowała interwencja Boga. Moi drodzy, Mamy w księdze Izajasza taki odnośnik, że ziemia będzie pełna poznania Pana, jakby wód, które wypełniają morze. Widzicie, w tym było bardzo istotne i ważne. Czyż nie ma między nami osoby, proroka, który powie wyrocznie, co mamy zrobić? Czy gdyby wypełnili tylko część tych poselstw, nie nastąpiłoby tych, tych, tych wskazań, nie nastąpiłoby to działanie, działanie Boże. A więc, moi drodzy, to jest to, że przychodzi to słowo, potem jest to poznanie, to, że to doświadczenie, czy ja zgodzę się z tym słowem, czy ja je wykonam. I było więcej. Bóg nie tylko tutaj dał i zaspokoił pragnienie tego wojska, tych ludzi i tego bydła, ale powiedział przez Elizeusza, to za mało, to za mało jest. Ja wydam w, re, w ręce wasze Moabitów, waszych wrogów. Widzisz, dzisiaj, kiedy są przeróżne sytuacje, możemy się zastanawiać, w jaki sposób Bóg nas przeprowadzi, w jaki sposób pozwoli nam na to, kiedy wołamy: Panie, taka sytuacja, jakie dajesz nam wskazania, ale chcę, chcę, żebyśmy zrozumieli, to jest łaska od Boga. To jest łaska i ta łaska Boża, którą Pan Jezus nam również darowuje poprzez swoją ofiarę na krzyżu. I zobaczcie, że ta łaska od Pana napełnia ziemię. I to jest to, kiedy my wołamy, ale czy jesteśmy gotowi na to, by dokładnie wypełnić to, co Bóg do nas powie? To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, że my musimy zrozumieć, co się dokonało na krzyżu. To, co Pan Jezus powiedział, a powiedział bardzo ważną rzecz. Pan Jezus powiedział, kiedy mamy to w Ewangelii Jana zapisane, kiedy Pan Jezus stanął i głośno zawołał: Jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jeśli kto pragnie.
Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną wody żywej. Widzicie, to jest ten obraz. Czy jesteś pragnący? Bo tu była sytuacja, gdzie nazwijmy to trzech, trzy osoby zebrały się po to, by zwyciężyć wroga, ale nie każdy, każdy miał tu jakiś interes i tak jak widzimy, król judzki nie był w porządku w stosunku do Boga. Ale Bóg mu na ten czas pozwolił doświadczyć tego zwycięstwa. Ale i do, pozwolił zagasić przede wszystkim to pragnienie, a potem pozwolił jeszcze na to, że, że mógł doświadczyć tego zwycięstwa. Później jego historia się zakończyła inaczej, ale moi drodzy, jeśli kto pragnie, czy pragniesz? Czy pragniesz poznać żywego Boga Jezusa Chrystusa? Bo widzisz, my mamy te odnośniki do tego, jak wygląda, jak to jest. W tamtym czasie nie było to wytłumaczalne, co się stało. Oni mieli wykonać to, co mieli wykonać, czyli te rowy wykopać. Myślę, że to oczyszczenie nie jest łatwe, to trzeba wydrążyć wszystko to, co, co, co jest, prawda, żeby ten rów był w miarę głęboki. Ale Pan Jezus mówił, jeśli uwierzysz we mnie, to z twojego wnętrza, z tej głębi, tak jak z głębi tej ziemi, z głębi, z wnętrza, wypłynie woda żywa. A o, o kim mówił? O Duchu Świętym. Mówił, uwierz we mnie, zaufaj mi. A Duch Boży będzie, będzie ciebie napełniał. Właśnie mamy cały czas te odnośniki, napełniał, tak jak, jak mamy, że napełniamy naczynie. I mówił o Duchu Świętym, którego mieli otrzymać ci, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa, czyli my, którzy uwierzyliśmy. Widzisz, w tej historii jest jeszcze ważne, żeby zrozumieć, że kiedy już diabeł jest pew-, pew-, pewny zwycięstwa, tutaj oni już byli pewni tego łupu i zostaje zaskoczony. Tak jak w tej historii. Zostali wrogowie zaskoczeni. Oni byli pewni, ale nie przewidzieli, że może nastąpić nadprzyrodzone działanie, że może Bóg <laughs> zainterweniować, że nawet do tego stopnia, że oni widzieli coś innego niż było w rzeczywistości.
Byli pewni. I to ukazuje nam. Ukazuje nam, że ci, którzy już są tak pewni tego zwycięstwa, już są tak zachłanni na to, żeby było to, to zwycięstwo, to, co oni uznają za swoje, za swoje łupy. Może być to sytuacja natychmiastowej porażki, natychmiastowego utraty. Zobaczcie, tutaj w tej historii Moab praktycznie wszystkie te pola uprawne, wszystkie źródła wody, wszystko było zasypane, drzewka owocowe wycięte, wszystko, wszystko. I co to oznaczało dla tego, no mo- możemy powiedzieć, niegodziwego króla, który czynił to, co złe w oczach Pana? To oznaczało, że owszem, zwycięstwo nastąpiło, ale on już tej daniny nie otrzymywał, już nie miał w tym udziału. A więc, moi drodzy, abyśmy poprzez tę historię zrozumieli, że Bóg, kiedy prawdziwie, bo tutaj przykładem jest, yy, przykładem jest król judzki, Jehoszafat, i czy prawdziwie wierzysz, czy szukasz prawdziwego Boga? Czy tylko po prostu są to jakieś ceremonie religijne, a może tradycja, teraz zbliżają się święta? Czy zadajesz sobie w dzisiejszym dniu i z okazji tych świąt to pytanie, czy jesteś tym pragnącym żywej wody? Widzisz, to jest Słowo Boże, to jest to, co Bóg mówi. To jest to, że Bóg mówi, pozwól, pozwól na to, by Twoje wnętrze zostało oczyszczone, by Twoje serce zostało oczyszczone, by, byś tak bardzo pragnął poznać mnie, żywego Boga, Jezusa Chrystusa, że pozwolisz na to, aby najpierw w Twoim wnętrzu, w Twoim sercu, w Twojej duszy nastąpiło głębokie oczyszczenie. I przyjdzie przemiana, przyjdzie to zwycięstwo w Panu, bo ono jest zagwarantowane przez Pana Jezusa, bo On powiedział, kto pragnie, niech przyjdzie, niech pije, niech uwierzy we mnie.
A otrzyma Ducha Świętego. I to będzie tak, takie doświadczenie, taka przemiana, że każdy z nas o tym wie. To nie jest tylko słowo przeczytane, to nie jest tylko słowo zasłyszane, ale to jest osobiste, indywidualne doświadczenie. Bo widzisz, król judzki, on prawdziwie uwierzył, tak? Mówi, prawdziwie z nim jest słowo Pana. I jakiż to miało wpływ na to, że wykonali to, co Elizeusz powiedział? Bo gdyby sam tylko przyszedł król e, izraelski, Elizeusz nawet by na niego nie spojrzał. A więc zwróć uwagę, jeśli jesteśmy pogrążeni w jakichś nieczystościach, w jakichś brudach, w jakichś manipulacjach i potem wołasz i przychodzisz do Boga, to najpierw potrzebujesz głębokiego oczyszczenia. Najpierw potrzebujesz powiedzieć: Boże, ja bardzo pragnę Ciebie poznać, ja bardzo pragnę usłyszeć, co Ty do mnie mówisz, ale przepraszam, pomóż mi, aby wszystko to we mnie, co czynię złego przed Twoimi oczami, zostało oczyszczone. Bo kiedy wykonali to wszystko, widzisz, nastąpiło zwycięstwo i jednocześnie klęska wroga. A więc ufajmy Jezusowi Chrystusowi. Ufajmy Bogu, który mówi, że kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije, bo słowo Pana jest pewnym słowem. A więc nie wahaj się, zaufaj Mu i uwierz w Jezusa Chrystusa. Nie tego malutkiego, który leży w kołysce, nie tego, który może jest pokazywany bardzo często, że wisi na krzyżu. Uwierz w Jezusa Chrystusa, Boga żywego, Boga prawdziwego, który siedzi po prawicy Boga Ojca w niebiosach i stamtąd dokonuje wszelkiej władzy, bo jest władcą i widzi nas, każdego człowieka. I to właśnie On pozostaje naszym fundamentem dla nas, którzy uwierzyliśmy. To właśnie On daje nam bezpieczeństwo. To właśnie On jest naszym źródłem wody żywej. Amen.